Cześć, tu Agata. Kolejny obrazek neurograficzny. Zmiana algorytmu ograniczeń. Namalowałam motyla, zobaczyłam go na okładce bloku do rysowania i stwierdziłam, że tym razem będzie motyl. Pokolorowałam go dzisiaj kredkami i muszę powiedzieć, że zdecydowanie łatwiej, szybciej, przyjemniej pracują kredki zwykłe ołówkowe, więc przerzucam się na kredki. Mam tych kredek po dzieciach całe pudło. Dzieci skończyły już szkoły i, i te kredki po prostu nie zostały wy, wymalowane, więc je będę używała do neurografiki. Dzisiaj usłyszałam wywiad z Piskarjewem, autorem techniki, który powiedział, że ludzie po dziesięciu latach malowania neurografiki będą takimi czystymi ludźmi, gdzie żadne błoto, żadne bagno się ich nie będzie czepiało. Więc wyobraźcie sobie, co się dzieje po miesiącu, po roku, po pięciu, po dziesięciu lat, po dziesięciu latach przepracowywania tego, co mamy w sobie i co można zmienić. Aczkolwiek zachodzi pytanie, czy na pewno my to musimy przepracowywać. Ja jestem na etapie doświadczania tych rysunków, sprawdzania, czy to, czy to faktycznie działa. Metoda jest sprawdzona naukowo w Rosji. Piskariew jest doktorem psychologii. Zadaję pytanie, <laughs> czy spróbujesz ze mną? Pozdrawiam, cześć.